Pan jest pijany. Ta rozmowa w ogóle nie ma sensu.
I jeszcze raz powtarzam. Albo ksiądz mu wybije z głowy to kapłaństwo, albo pożałuje.
Tata? Znowu pijesz? Przecież masz esperal.
Nieprawda, wyciągnąłem sobie.
Jezu, matka cię zabije.
Postanowiłem sobie, że zrobię wszystko, co się da, żebyś nie został księdzem. Taki jak on zmarnował moje życie, ale twojego zniszczyć nie dam.
Co ty pieprzysz? Masz już jakieś urojenie od tego chlania.
Taki jak on, świątobliwy sukinsyn, a ludzie go po rękach całowali.
O czym ty mówisz? Przecież ty nigdy do kościoła nie chodziłeś.
Aj, ty nic nie wiesz. Ja byłem nawet ministrantem. I ten zboczeniec, ksiądz, wykorzystał mnie. Nigdy, powiedziałem sobie, nigdy moja noga w kościele nie postanie. Gdyby nie twoja matka, nawet chrztu byś nie miał. Nienawidzę ich wszystkich.
Tato, przykro mi, ale żyjesz w chorym świecie swojej przeszłości.
Zabierz go do domu, powinien się przespać.
A co? Ciężko słuchać prawdy o księżach, tak? Może ksiądz mi jeszcze powie, że to nieprawda, że może kłamie?
Wierzę panu, no ale taki czyn rzeczywiście jest godny potępienia. No, z całego serca współczuję panu.
A co mi z twojego współczucia? Wstydziłem się. Nikomu nigdy nic nie mówiłem. Starałem się to wymazać z pamięci, ale nie dało się. To dlatego zacząłem pić, żeby zapomnieć.
I co? Ten głupi list do proboszcza też napisałeś.
Ja wszystko bym zrobił, żebyś ty na tego księdza nie poszedł. I ja ci zrobiłem ten profil na portalu gejowskim.
Myślisz, że to by coś zmieniło?
Tak. Chciałem, żeby zrobiło ci się głupio przed kolegami. Żebyś starał się im powiedzieć, że to nieprawda. Zainteresował dziewczynami i zapomniał o kościele.
Wiesz co, chodź. Chodź, za chwilę przyjdą ludzie na grupę. Chodź.
Przepraszam cię, Filip. Przepraszam cię za wszystko, tylko nie mów nic mamie, proszę cię.
Nie, to straszne, że są tacy księża, którzy hańbią stan duchowny w tak obrzydliwy sposób. A takie skrzywdzone dziecko nosi w sobie to zranienie przez całe życie. Będę modlić się za tego człowieka i za całą rodzinę Filipa.
Rozumiem, że przeżył okropną rzecz, ale to, co zrobił, było idiotyczne. Powinien zapisać się na terapię albo po prostu pogodzić się ze swoją przeszłością, a nie zrzucać swoje traumy na mnie.